Sąsiad kradł wodę z mojego ujęcia, więc go zniszczyłem. Part 1. Mieszkam w Azji i właśnie kupiłem nowy dom. Poprzedni właściciele byli przyjaciółmi rodziny, którzy pilnie potrzebowali gotówki i nie mieszkali w moim kraju od prawie 3 lat. Dostałem go więc za świetną cenę w centrum stolicy. Sprzedaż została sfinalizowana na początku tego miesiąca i zaraz potem się wprowadziłem. Dom był zdecydowanie do remontu, ponieważ poprzedni właściciele opuścili go w połowie remontu, a główne drzwi były zamknięte tylko na kłódkę, a nie nawet na zamek. Dom nie miał bramy, co oznaczało, że każdy mógł po prostu wejść do środka. Pierwszego dnia, gdy się wprowadziłem, czyjś rower stał zaparkowany w garażu. Zaparkowałem go na drodze tego samego dnia, w którym zamontowałem bramę. Wściekły mężczyzna pukał później do mojej bramy, a ja nie zawracałem sobie głowy odpowiadaniem, ale przez okno widziałem, jak się poddaje i zabiera rower po 15 minutach. Więc już wtedy nie kopałem okolicy. Ale później nie miałem żadnych incydentów, poza tym, że ludzie nie wiedzieli, że to już nie jest opuszczony dom, więc moja brama była blokowana częściej niż nigdy, ale znak zakaz parkowania na mojej bramie naprawił ten problem. W zeszłym tygodniu brałem prysznic w łazience i zauważyłem, że ciśnienie wody jest niższe niż zwykle. Usłyszałem też, że pompa wodna sąsiada pracuje. Sąsiad ten, starszy facet, mieszkał w trzypiętrowym domu, przy czym pierwsze piętro było najniższe i to w nim mieszkał. Pozostałe dwa piętra były wynajmowane lokatorom. Ten facet nie był zadowolony ze sprzedaży domu i wyraził wiele obaw moim przyjaciołom, poprzednim właścicielom. Był bardzo zły z tego powodu, a moi przyjaciele ostrzegali mnie, ale jestem wysokim facetem z 3 psami. Nie ma mowy, żeby coś zrobił i tak nie zrobił.